Jak przygotować trawnik do zimy, żeby pięknie prezentował się wiosną? To temat dzisiejszego filmu z cyklu Ogród Ozdobny. Zapraszam! Jesień to kluczowy moment w pielęgnacji trawnika. To właśnie wtedy decydujemy o tym, czy po zimie powita nas gęsta zielona murawa, czy darń będzie osłabiona, poszarzała z placami i ubytkami. Dlatego tak ważne są jesienne zabiegi, dzięki którym trawnik w kolejnym roku będzie prezentował się wspaniale. Jakie to zabiegi? Po pierwsze, regularne koszenie i ostatnie strzyżenie trawy. Dopóki pogoda jest bardziej jesienna niż zimowa, gdy widzimy, że trawa cały czas przyrasta, najczęściej do końca października, a czasami nawet w listopadzie, należy regularnie sięgać po kosiarkę lub mieć włączonego robota koszącego i przycinać darń, gdy tylko tego potrzebuje. W tym czasie można delikatnie i stopniowo obniżać wysokość koszenia, żeby ostatnie koszenie zrobić na wysokości mniej więcej czterech do pięciu centymetrów. To optymalna wysokość, która chroni korzenie przed przemarzaniem i jednocześnie zmniejsza ryzyko pojawienia się chorób grzybowych. Zbyt wysoka trawa może się pokładać i łamać pod śniegiem lub gdy jest zmrożona, a to sprzyja gniciu i rozwojowi pleśni śniegowej. Drugim ważnym zabiegiem jesiennym, który możemy połączyć z koszeniem, jest sprzątanie liści z trawnika. Liście zalegające na trawniku blokują dostęp światła i powietrza. Pod ich warstwą rozwijają się choroby grzybowe. Dlatego należy je regularnie usuwać za pomocą wachlarzowych grabi do liści, dmuchawą czy też odkurzaczem ogrodowym, bądź też kosiarką z koszem, która razem z pokosem wciągnie do pojemnika także liście z trawnika, o ile są one suche i jest ich jeszcze niewiele. Niezwykle istotne jest też odpowiednie odżywienie darni przed zimą. Jesienne nawożenie różni się od wiosennego czy letniego. O tej porze unikamy już azotu, który pobudza rośliny do wzrostu, a wybieramy nawozy bogate w fosfor i potas. Możemy nabyć gotowe do użycia granulowane jesienne nawozy do trawnika, które nanosimy rozsypując je równomiernie ręcznie lub za pomocą siewnika. Fosfor wspiera rozwój korzeni, potas zwiększa odporność roślin na mróz, suszę i choroby. Optymalny termin jesiennego nawożenia to zazwyczaj przełom września i października, gdy trawa wciąż rośnie, ale temperatury są już niższe. Podczas odżywiania trawnika coraz więcej ogrodników sięga też po nawozy naturalne. Jesienią doskonale sprawdzi się mączka bazaltowa. Powstaje ona ze zmielonej skały wulkanicznej, bogatej w krzem, magnez, wapń, żelazo i mikroelementy, które wzbogacają glebę i wzmacniają darń. Można mączkę bazaltową rozsypać na trawniku ręcznie, można też połączyć ją na przykład z nawozem jesiennym.
Mączka bazaltowa może być stosowana przez cały okres wegetacji do wszystkich roślin w ogrodzie, z wyjątkiem roślin typowo kwasolubnych, jak na przykład rododendrony, azalie, wrzosy czy wrzośce. W przypadku trawnika krzem i magnez zwiększają odporność trawy na mróz, a mikroelementy wpływają pozytywnie na odporność, ograniczają rozwój pleśni śniegowej i innych patogenów. Ponadto ten naturalny nawóz poprawia strukturę gleby, a jego regularne stosowanie odkwasza podłoże i polepsza jego żyzność. Dlatego jego stosowanie jest szczególnie zalecane w tych ogrodach, gdzie ziemia ma niski odczyn P H, a gleba jest zbyt lekka lub zbyt zwięzła. Warto pamiętać, by rozprowadzać mączkę w bezwietrzne dni, żeby unikać nadmiernego rozpylania. Po nawożeniu trawnik warto obficie podlać. Co do podlewania trawnika przed zimą, jesienią na pewno zmniejszamy jego częstotliwość, ale nie należy z niego rezygnować zupełnie. Dobrze nawodnione korzenie są mniej narażone na przemarzanie i lepiej się regenerują wiosną. W wilgotnym podłożu trawa również lepiej wykorzystuje jesienne nawozy. Obserwujmy więc trawnik i dostosujmy podlewanie do warunków pogodowych. Jeżeli gleba w ogrodzie jest ciężka, jesienią można dodatkowo przeprowadzić także aerację, napowietrzanie, nakłuwając darń widłami, nakładkami na buty czy za pomocą aeratora. Dzięki temu korzenie będą miały lepszy dostęp do powietrza i wody. O tej porze przeprowadzić można też piaskowanie, które poprawia strukturę i przepuszczalność gleby. Jesień to także dobry moment na dosiewkę oraz uzupełnienie pustych miejsc w trawniku, które powstały w trakcie sezonu w wyniku żerowania szkodników czy na przykład po usunięciu większej ilości chwastów. Dosiane nasiona zdążą skiełkować przed zimą, a wiosną równomiernie się zagęszczą i ujednolicą murawę. I na koniec przypomnienie, że gdy zrobi się już mroźno lub gdy spadnie śnieg, w miarę możliwości warto ograniczyć chodzenie po trawniku. Udeptany śnieg, tak samo jak pozostawiona warstwa jesiennych liści, zwiększa ryzyko chorób grzybowych. W czasie mrozu z kolei źdźbła traw nie są elastyczne, lecz łatwo się łamią, a takie połamane w trakcie odwilży też mogą zacząć zagniwać. Warto więc zimą trawnik oszczędzać. Jesień to nie koniec pracy w ogrodzie. Jeżeli chcemy mieć piękny zielony dywan, należy o niego o tej porze szczególnie zadbać. Jesienne koszenie, nawożenie, sprzątanie liści i ewentualna aeracja oraz dosiewka sprawią, że trawnik w świetnej kondycji przetrwa zimę, szybciej zregeneruje się wiosną i z pełną mocą rozpocznie nowy sezon. Życzę pięknego trawnika i zapraszam na kolejne filmy z cyklu Ogród Ozdobny oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.